Na świecie Alabosa. Tak, mamy netherytowe rzeczy dzisiaj. Albo się będziemy lać, albo na przykład będziemy coś budować. Jest... No ten pan, co jest bardziej uzbrojony, znaczy ma lepszy, wygląda trochę lepiej, e... no jest tu królem. <laughs> Jest po prostu tutaj jego serwer. No o ten pan. Tu, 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 tu. Au. Ała. No bardzo długo, dużo w ogóle. No. <laughs> I znowu to samo zniszczyło się. Ale tu też! No zawsze tak jest, no. I a... Eee, to jest moje, to jest moje, to jest moje. Że mi... A to ja nie wiem. Co chcesz? A ty też nagrywasz? No. Kondziu. Też robisz live'a? E. Robisz też? O, teraz! A to jest jeszcze z, z, z gwiazdki. Ja nie mogę. A najgorsze, bo w mob vote te fantomy to mogli nie wybierać. A można? Jak? Jak? Dobra, e, hejo, hejo. Zaraz będzie znowu <laughs> drugi live. A to mnie nie słychać, kurde. Eee, ustawienie zaawansowane. Ustawienie następnego dźwięku. No. Eee, ja nie wiem, słychać mnie? Słychać mnie? Halo, słychać mnie? No wiem, no wiem, no. Ale można tak zrobić?
Ale jak? Po prostu wchodzę w takie coś, w, że piszę ustawienia transmisji i w, w, pisze mi zatrzymaj transmisję, zaproś graczy na transmisję, wyświetlaj komentarze. Na imprezę. Ej, zacina, zacina. Czekaj, to jest SharePlay? Ustawienie dźwięku. No, no. Co to? Aha, a Kądziu coś mówiły. Aha, wywaliło go. SharePlay? Dobra. A co, czemu wpuściło? Nie wiem, mówił coś. Czym jest SharePlay? Co to jest? O, no i czemu wyszłeś? Bo cię ledwo słychać było, kiedy mówiłeś. A. A to SharePlay co to jest? O, co pisze? A, no to dobra, no to e, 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 już włączę sobie to. Rozpocznij sesję SharePlay. A nie można podczas transmisji rozgrywki. Aha. Nie można, nie wiem czemu. Hmm. E, to ja na razie zakończę sobie tą moją transmisję. Eee, dobra.